Siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj zaprezentuję Wam mojego malucha, który stoi tu dwa lata pod kocem. Ponad dwa lata, z dwa i pół roku. Spróbujemy go uruchomić. Go odkryjemy. Zmotywował mnie do tego ten oto jegomość. Spotkaliśmy się na autostradzie w Niemczech, dał mi naklejkę, nakleiłem na malucha niedawno. Jednakże tego malucha nie odpalałem. Teraz stoi ponad dwa lata. Spróbujemy go odpalić. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na pewno akumulator jest rozładowany. No, za chwilę go przyniosę, więc spróbujemy go uruchomić. Już prawie, prawie chwycił. O, o! No nie chcę zagadać, kurde. Pół godziny dalej, dwie nowe świece i zagadał. Maluszek. Zagadał. Będzie żył! Także tak, widzieliście, maluszek odpalił. Chwilę pochodził. No, jaki mam plan co do tego samochodu? Otóż w tym roku jest pięćdziesięciolecie. Yy, dokładnie pięćdziesiąt lat temu zaczęli produkować maluchy. I w Lubaszowie albo w Lubertowie jest zlot. Właśnie tu kolega maluchem przez świat mi powiedział, że jest. Zamierzam się na ten zlot wybrać, ale najpierw to muszę zrobić w tym samochodzie multum rzeczy. Tak na pewno nie ma przeglądu. To jest raz. Dwa. Lipa jest z hamulcami ogólnie. Nie ma hamulców, ale to już kupiłem. Pompę hamulcową nową, tłoczki hamulcowe.
Tłoczki hamulcowe, odpowietrzymy to. Nie ma też biegów. Tam kupiłem taki lizak. Między skrzynią a drążkiem jest taki lizak. Podejrzewam, że to jest wyrobione. To jest wyrobione. No, trzeba będzie go wypolerować, wiadomo, pojeżdżę trochę. Troszeczkę pojeżdżę tym maluchem. Yy, wymienię olej. Teraz jest olej tam z dwa trzy lata ma na pewno. No trochę wiadomo, no umyję tutaj ten silnik, tą komorę. Jakieś będą ewentualne wycieki, to coś tam... Yy, coś tam yy, się po, te wycieki zlikwiduje. Kupiłem tu nowy pasek, też do założenia. Zawory trochę klepią, trzeba wyregulować zawory. Co tam jeszcze? Jeszcze kupiłem świecę jedną na zawas. Nie ma też świateł tutaj z tyłu, w tej lampie. To już jak jeździłem, nie pamiętam, to nie było świateł. Kupiłem tą masę taką do silnika srebrną. Yy, nie srebrną, tylko miedzianą. O, już nie idzie otworzyć, klamka się nie otwiera. Że kupiłem tą masę do silnika. Wymienimy to. I też wlałem pięć litrów paliwa, widzę w ogóle wskazówka się od paliwa nie podniosła. Czyli podejrzewam, że pływak się... Podejrzewam, że pływak jest zawieszony. No i też o czymś będę musiał, bo tu nie wiem, co to jest. Yy, nie wiem, czy to kurz, czy taki, jak to się nazywa, pleśń. Wybrać tu ten środek. Też tak czuć wilgocią trochę, nie powiem, że nie. No, maluszek przebiegu sto czterdzieści dwa tysiące. Dużo, niedużo. Nie, jak, jak go uruchomię, wszystko porobię, zamierzam nim nim jeździć, nie? Może pokrótce powiem, jaka jest historia tego samochodu. Też mam go w posiadaniu z dwanaście lat. dziesięć lat ma prawko, no to ten malucha miałem już przed prawem jazdy, zdaniem. Co ciekawe, pierwszy mandat, jaki dostałem, to dostałem właśnie maluchem za brak kierowania pojazdem bez prawa jazdy. Ale to sobie z tym radziliśmy, nie wiadomo jak trzeba było pojeździć. Dzwoniło się po starszego kumpla, który miał prawko. No tam postawiło mu się paczkę fajek McDonalda i nas woził całą noc, a my tu grandziliśmy. Tym maluchem jeździliśmy najczęściej w dwóch z takim tam moim dobrym kumplem. Ale no też pięciu, sześciu też się zdarzało. Co ciekawe, pamiętam, kupiłem tego malucha za pieniądze z praktyk. sześćset złotych bodajże za niego dałem, czy siedemset? sześćset chyba. siedemset był wystawiony, sześćset chyba daliśmy. Pierwszą wypłatę kupiłem radio. Nie wiem, tu jest taki panel. Radio kupiłem J V C. I nie widać z tyłu. Głośniki Magnata. Wtedy na to wydałem, zrobiłem tą półkę, kupiłem te dwa głośniki, to radio. I na to wydałem wtedy całą, pamiętam, wypłatę, nie? I tak się zaczęło zaś w sumie tego przerabianie, bo tu były tutaj dodane szyby przyciemniane. Wcześniej tu były szyby normalne, zamykane, nie, nie, nie były otwierane. Też taka ciekawostka. Załatwiłem sobie te szyby otwierane. Tamte stare wyciągłem i czterech kumpli zabrałem. W czterech jeździliśmy tym maluchem i były cztery zimne łokcie. <laughs> Niespotykana rzecz w maluchu. No, także No było takich dużo. Felgi aluminiowe też kupiłem. Silnik tutaj był też kilkakrotnie przerabiany. Różne tam modyfikacje były. W każdym razie na jednym z silników, jak go przerobiłem, nie było tak wiedza dostępna jak teraz, yy, że się odpala neta i wszystko. Na dwanaście lat temu nie miałem tak dostępu do internetu. Chodziło się do biblioteki na komputer na godzinę. Się wyczytywało tam różne rzeczy na różnych forach. W każdym razie jak przerobiłem ten silnik, który mam, to nie jest ten poprzedni. To na tamtym poprzednim silniku sto czterdzieści to budzik zamykał bez problemu, nie? Na tym silniku właśnie nie zamykał, bo wymieniłem ten silnik ze skrzynią, bo ten silnik ze skrzynią kupiłem. I tu jest chyba wolniejsza skrzynia, bo na tym silniku sto dziesięć to jest max, a na tamtej skrzyni sto czterdzieści maluch szedł, nie? Także możliwe, że, że po prostu były dwa rodzaje skrzyń biegów. Także no, maluch tu stał pod kocem dwa lata. Ciekawy jestem, jak wygląda od spodu. Też kupiłem tutaj nowy resor, jest założony. Nowe przednie zawieszenia, to już kiedyś zakładałem. Ciemno, nie widać. Yy, tutaj z przodu są takie odbójniki pod resorem. Te resory mam też, odbójniki mam nowe, na przód, na tył. To też postaram się wymienić. No i przede wszystkim pierwsze co, doprowadzić go, żeby stan, że doprowadzić go, żeby stan techniczny był w stu procentach sprawny. Ponieważ no, no przegląd trzeba zrobić, nie? No nie ma na pewno przeglądu. Maluch. To jest dziewięćdziesiąty szósty rocznik. O, tutaj widzę, to jest przypadłość maluchu. Korozja trochę pod szybą tu go bierze. No ale co zrobić? Więc tak, kilka słów podsumowania. A więc, no plan jest prosty, no naprawić klamkę od kierowcy, bo się nie otwiera. Naprawić te hamulce, tą skrzynię biegów, doprowadzić te światła, nie światła, wszystkie te usterki, zrobić przegląd. No i plan mam taki, żeby po prostu jechać na ten zlot, nie? W tym roku. No a potem może jeszcze latem pojeździć trochę tym maluszkiem, no bo jednak kupę czasu się zastał, nie? Muszę sobie tu jakąś lampę zorganizować, bo to jest dosyć ciemno w tym kącie, a nie mam gdzie go przestawić. No ale no nic, nic więcej nie poradzę, nie? No także będę kończył ten, ten odcinek pomału, może wstawię jakiś odcinek tam, jak wrócę z trasy. Nie wiem kiedy, jak będę naprawiał tego malucha. Może ktoś to, kogoś to tam zaciekawi, zainteresuje. Może coś też nagram, jakiś odcinek z wyjazdu na ten zlot. Zobaczymy, co tam na tym zlocie na pewno się będzie działo. Będzie dużo maluszków, dużo ciekawych modeli, rzadkich modeli, takich niespotykanych. Wiem, że będzie jeden maluch na pewno. Z kierownicą po prawej stronie, wersja angielska, chłopaki z Anglii będą jechali. No, także co tu więcej mówić. Może do zobaczenia, mówię, do następnego odcinka. Nie wiem, kiedy się pojawi, nie wiem, kiedy wrócę z trasy, nie wiem, jak tam będę miał z czasem, bo to u mnie najgorzej jest właśnie z tym czasem wolnym. No, także pozdrawiam wszystkich, do usłyszenia.